Dywaniki z przodu, jak zauważysz, to są przypinane na takie... Nie, zobacz. One są przypinane tak, że się nie przesuwają.
A długo pan go ma?
Ja go mam trzeci rok, a jeżdżę nim półtora roku. Półtora roku stał, był unieruchomiony, zawziąłem się, miał ruszyć i ruszył.
A przez półtora... Aha, stał. Udało się, najważniejsze.
Limuzyna jest dłuższa od tego egzemplarza o 27 cm.
Drzwi, słupek i drzwi, nie?
I drzwi, tak.
No, no, no.
I ten słupek właśnie powoduje, oprócz tego drzwi tylne są również dłuższe.
Wydłużenie, wydłużenie. Drzwi są dłuższe.
To jest wóz, już był klasy bardzo wysokiej, na swój czas, tak.
Na tamte czasy to były super auto. No w tym czasie nawet jest super auto.
No. Velsatisy nie mają dużo więcej, rozumiesz, rozwiązań niż Bakary. Ktoś chciał mieć sportowe auto, na przykład sportowe zacięcie miał, to zamiast siedzeń kubełkowych to było to pompowanie. Raz, że to był luksus jazdy na dłuższych dystansach, a drugie, że tworzenie kubełkowego siedzenia. No, dla bezpieczeństwa. No, funkcje.
A może coś powiedzieć?
Cholera wie.
Fahrzeugfunktionen werden kontrolliert.
Jakichś uszkodzeń, awarii czy serwisu, to wtedy to powoduje się, że żeby gadał i sprawdza się, czy to jest to samo, co wskazują wskaźniki.
Nie zamknięta. Tak.
Światła, maska niezamknięta, no takie rzeczy.
Bo rozróżnia drzwi prawe, lewe.
Które tak, rozróżni, wszystkie drzwi rozróżni. Cokolwiek on powie, to wiadomo, że to jest jakieś ostrzeżenie, trzeba sprawdzić, co mu dolega. To jest fabryczne, z tym, że dosłownie wyprane w wodzie, strumieniem wody z Kerchera. Wszystko było tutaj robione.
Na co dzień pan nim jeździ?
Co dzień.
Jest, bajer fajny. Światełka z tyłu.
Jak widzisz, przekręcić lampkę. Musi działać. Działa?
Działa, działa, działa.
No widzisz.
To taka ciekawostka, bo ten turbodiesel też ma tempomat, ale tempomat ma zupełnie inaczej zamontowany niż w silnikach benzynowych. Jest gdzieś tam nie tak na wierzchu jak u nas w silnikach, tylko jest schowany pod lampą ta pompka podciśnienia.
Ale sprawdzałeś, że we wszystkich dokumentach jest to oryginalne? No bo to jest ciekawostka.
Dokumenty sprawdzałem, nie miałem takiej możliwości. Ale z tego, co widać we wnętrzu i tutaj, to jest oryginał. Są dwa cięgna.
Pod zderzakiem.
Jedno jest właśnie od pedału gazu, drugie jest od tempomatu. To jest do gadaczki.
Do czego? Do czego?
Do tego syntezatora mowy.
Aha.
To jest tak wyłączenie, RP to jest repeat, czyli powtarzanie komendy. I D to jest discrete, czyli wtedy nie mówi, tylko jest taki dźwięk, sygnał dźwiękowy.
Antenę mam nie mam oryginalnej, tylko wymieniona jest od jakiejś kryjówki czy od czegoś, ale to jest dokładnie to samo.
W ogóle to nowe Renault to jest... Najlepsze są 25.